Cześć! Dziś pokażę Ci, jak uruchomić sklep e-commerce w modelu dropshipping w Odoo. Zapraszam. Na początku przypomnijmy sobie, na czym w ogóle polega dropshipping. Jest to model biznesowy, w którym sprzedawca sprzedaje produkty, ale nie trzyma ich w magazynie. Gdy klient zamówi produkt, sprzedawca przekazuje zamówienie dostawcy, a ten wysyła towar bezpośrednio do klienta. Pomyślmy teraz o trzech procesach biznesowych, które są potrzebne do kompleksowej obsługi dropshippingu w Odoo. Intuicyjna strona internetowa, na której klient może zamówić produkty, konfiguracja samych produktów, obsługa zamówień. Jedną z głównych zalet obsługi dropshippingu w Odoo jest przejrzystość informacji. System zapewnia pełny wgląd w sprzedaż, zakupy oraz marże, co ułatwia zarządzanie i podejmowanie decyzji biznesowych. Kolejną zaletą Odoo jest to, że system nie będzie ograniczać rozwoju biznesu Twojego e-commerce. Jeśli w przyszłości zdecydujesz się na uruchomienie własnego magazynu lub produkcji, będziesz mógł kontynuować pracę w tym samym systemie. Ten filmik jest podzielony na sekcje, w której będę konfigurować poszczególne rzeczy. Możesz od razu przejść do interesującego miejsca albo pooglądać całość. Zacznijmy od stworzenia strony internetowej. W tym celu klikam w ustawienia, następnie przechodzę do strony W W W i tutaj klikam nowa strona internetowa. Nazwę ją sobie test, w domenę zostawię standardowe, ustawię to na moją firmę, Demo Company i język polski. Klikam utwórz. W tym momencie uruchamia mi się kreator Odoo, który się mnie pyta, czy jestem gotowy do zbudowania perfekcyjnej strony internetowej. Oczywiście chętnie go przetestuję. Chcę stworzyć sklep internetowy dla mojej firmy, która się będzie zajmować sprzedażą kijów baseballowych, której głównym celem jest więcej sprzedawać. Paleta kolorów podoba mi się ta i klikam zbuduj moją stronę. Następnie Odoo prosi mnie, żebym wybrał mój ulubiony motyw. Tutaj za pomocą tego przycisku mogę zobaczyć więcej motywów, jeżeli żaden z tych trzech nie przypadł mi do gustu. Mi na przykład spodobał się ten. Wow. I to tyle. W ten sposób Odoo stworzyło mi bardzo ładną stronę internetową. Oczywiście bez problemu mogę ją edytować, przetłumaczyć i tak dalej. W tym miejscu polecam nasz inny filmik, w którym dokładniej opisaliśmy, jak stworzyć stronę. Dobrze, przejdźmy teraz do konfiguracji produktów. Teraz musimy włączyć dwie opcje w ustawieniach. W tym celu klikam w ustawienia. Pierwsza opcja nazywa się Dropshipping. Druga opcja nazywa się Marże.
O, klikam zapisz. Teraz jesteśmy gotowi do konfiguracji produktów. Żeby przejść do, do widoku ze wszystkimi produktami, yy, możemy albo wejść w sprzedaż produkty, albo użyć skrótu. Klikam slash i napiszę produkty. I w ten oto sposób jestem w widoku Kanban ze wszystkimi produktami. Ja chcę dodać mój nowy produkt, który, którego nazwę kij baseballowy. I teraz tak, żeby skonfigurować ten produkt jako taki, którego otrzymuję w dropshippingu, przechodzę do, do zakładki magazynowanie i tutaj zaznaczam opcję dropship. Następnie przechodzę do zakupów i w tej tabelce z dostawcami wybieram dostawcę, od którego będę otrzymywał ten produkt. Ustalam cenę. Następnie w informacjach ogólnych mogę napisać, za ile ten produkt będę sprzedawał. Ja akurat będę go sprzedawał za dwadzieścia dolarów za jednostkę. Po tym wszystkim zapisuję. Produkt już jest prawie gotowy. Jedyne co to jeszcze klikam w, do strony internetowej i w tym miejscu mogę go opublikować. W tym momencie ktoś może już kupić kij baseballowy w mo- z mojego e-commerce'a. Bardzo proste, prawda? Ok, zasymulujmy teraz cały proces zakupowy. Jestem klientem, który jest zainteresowany w yy, kiju baseballowym. O, właśnie tym. Dodaję do koszyka. Następnie mogę zapłacić. W tym momencie pomyślnie złożyłem zamówienie. Zobaczmy, co, co się stworzyło w Odoo. Ok, jestem teraz w Odoo zalogowany jako admin. Gdy wejdę w sprzedaż, zobaczę nową transakcję. Ktoś ode mnie kupił kij baseballowy. Od razu stworzyło mi się zamówienie do wybranego dostawcy, ponieważ ten produkt jest przeznaczony jako dropshipping. To znaczy, że dostawca wyśle towar bezpośrednio do klienta. Teraz jestem w fazie, żeby handlować z dostawcą warunki sprzedaży. Jeżeli cena jest taka, jaką ustaliłem na produkcie, czyli tutaj dziesięć, jeżeli dostawca mi to potwierdzi, mogę kliknąć potwierdź zamówienie. W tym momencie stworzyło się zamówienie sprzedaży bezpośrednio od dostawcy, od hurtowni do klienta. Tak jak dropshipping powinien funkcjonować. Gdy klient dostanie zamówienie, mogę kliknąć zatwierdź. I w ten oto sposób skonfigurowałem produkt na modelu dropshippingowym.
I to wszystko na dziś. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało daj znać w komentarzu. Nie zapomnij zobaczyć naszych innych filmików. Powodzenia w rozwoju swojego biznesu e-commerce.